Podróż samochodem z Radomia do Warszawy można podzielić na dwa etapy. Pierwszy to dojazd do Janek. Tu podróż odbywa się bez większych problemów. Drugi etap to przejazd od Janek przez Raszyn do samej Warszawy. Przejechanie tych kilkunastu kilometrów zajmuje często tyle, ile sam dojazd do Janek. Jest jednak szansa na to, że przejazd będzie krótszy. Warunek to wybudowanie obwodnicy Janek.
To był niewątpliwie jeden z kluczowych projektów ministra transportu Sławomira Nowaka, który doprowadził do dobrej decyzji ministra finansów, który przeznaczył 1 300 000 000 złotych na tę inwestycję. Mamy tego owoc w postaci przetargu ogłoszonego przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad w ubiegłym tygodniu na zaprojektowanie i wbudowanie obwodnicy Janek i Raszyna w ciągu drogi krajowej nr 7.
Do Warszawy od strony Raszyna codziennie wjeżdża około 60 tysięcy samochodów. Sporo jest tych na radomskich rejestracjach. Kilometrowe korki w tej części Mazowsza mogą się wreszcie skończyć.
To jest przede wszystkim bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców południowego Mazowsza, którzy korzystają z rynku pracy w Warszawie. Warszawa duże miasto, dużo miejsc pracy i kilkanaście tysięcy mieszkańców południowego Mazowsza korzysta z tego rynku pracy i musi się szybko przemieszczać między Radomiem a Warszawą. To jest na pewno dobra wiadomość dla mieszkańców południowego Mazowsza.
Budowa obwodnicy Janek ma zakończyć się do 2016 roku.